W Kutnowskim Domu Kultury odbyło się spotkanie z Tomaszem Sekielskim. Polski dziennikarz radiowy i telewizyjny pracował w ogólnopolskich mediach. W 2018 roku zapoczątkował on własny kanał na YouTube. W ostatnim czasie stał się najbardziej znanym dziennikarzem. Wszystko za sprawą filmu Tylko nie mów nikomu. Film w ciągu kilku tygodni obejrzało kilkanaście milionów widzów z całego świata.
No jak każdy twórca miałem obawę przed premierą, jak zostanie film przyjęty. I gdzieś z tyłu głowy miałem taką myśl, że no to jest taka moja ostatnia próba udowodnienia sobie samemu też, że to, co robię, ma sens. Bo jak patrzę na wiele afer i historii, które ujawniłem, i to, że wtedy mi się wydawało, że one na przykład zmienią jakość polskiej polityki, że będzie mniej afer, będzie uczciwiej, transparentniej. I jak patrzę, jak jest, to można stracić poczucie sensu. I dlatego dla mnie to też był taki test. I dostałem zastrzyk energii. Czy czuję się spełniony? Nie, znaczy apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc ja dostałem tą energię i wiem, że teraz będę miał chęci, siły, żeby zrobić kolejne filmy. I mam nadzieję, że wchodzę na jakąś taką, czy wszedłem na ścieżkę, która jeszcze mnie może zaprowadzić wysoko, jeśli chodzi o to dziennikarskie spełnienie.
Tomasz Sekielski podczas spotkania z mieszkańcami Kutna rozmawiał o problemach współczesnego kościoła i o tym, co zmieniło się po ukazaniu jego filmu.
Znaczy samo wystąpienie w filmie nie rozwiąże ich problemów. To są rzeczy, nad którymi, zresztą oni chyba zdają sobie sprawę z tego, nad którymi muszą pracować, że powinni szukać pomocy psychologa, wsparcia. To też pokazuje, jak ważny jest na przykład działania państwa w tworzeniu dobrych poradni psychologicznych, zapewniania ofiarom przemocy, przestępstw seksualnych. I nie chodzi mi tutaj tylko o księży, którzy bywają oprawcami, ale przecież najwięcej przestępstw seksualnych popełnianych jest w rodzinach.
Moje pytanie jest takie, że pan się skupił na Kościele katolickim, jakby nie zahaczając o inne grupy religijne. Stąd może niektórzy posądzają pana, że jest to film antykatolicki. Ja tak nie uważam, aczkolwiek przecież pedofilia jest też problemem w kościołach protestanckich, wśród świadków Jehowy. Gdzieś tam takie pytanie moje, dlaczego tylko Kościół katolicki?
Bo 95% Polaków to katolicy. Tylko jeśli coś jest problemem w skali kraju, to tuszowanie tych przypadków w kościele katolickim. Dlatego tym się zająłem.
Nie myślał pan o poszerzeniu właśnie gdzieś tam o inne grupy religijne, bo to jednak rzeczywiście jest mniejszość, ale no, występująca w Polsce.
No, zgoda, tylko najpierw postaram się jakby dokończyć sprawę tą, którą zacząłem, że Kościół katolicki jest największym związkiem wyznaniowym w Polsce, który ma ścisłe związki z władzą i mówię, 90% Polaków deklaruje, że są katolikami.
W dwugodzinnym dokumencie znalazły się m.in. wywiady z ofiarami księży, zapis konfrontacji ofiar i księży, rozmowy z psychologiem i prawnikami.
Mogę porozmawiać z księdzem Cebulą?
Nie da rady.
Dlaczego ksiądz łamie zakaz sądowy?
Przepraszam.
Ksiądz jest kimś jak Pan Jezus, nie? I tak powinno być.
Czy Jezus Chrystus zabierał się za małe dzieci?
Kończymy tę rozmowę. Dzięki.
Szukam kontaktu z księdzem Eugeniuszem.
Sprawiedliwości się boję.